Hej, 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 hej ludzie, tu jest Jacurex. Odkryłem, moi państwo, co trzeba zrobić. <laughs> Co trzeba zrobić? Do hydroplanu nie mamy powrotu, do obozu wojskowego. Nic tam nie da się zrobić, można porozmawiać na wszystkie tematy i tak zapętlone tematy nic nie dają. Jest jakieś zakazane rzeczy, ale nic nie można, można wpisać mu, żeby się można było szwendać, ale to nic nie daje. Teczka Alauna. Jeśli nóż zrobi na byku siądzie, to nie wiem, czy to może to jest odpowiedź, zdradzam szczegóły, ale jeśli na byka siądzie, to mamy do tego koali. Koala nic nie mówi, też zapętlone listy dialogowe. I tu nic nie można, więc zostaje plaża Launa. Do Visitor Center nie da się wejść, do tego na drzewie, co wskakuje na drzewie, da się wejść. Do piwnicy da się odłączyć wszystko, ale nie da się odejść. No, tu jest szałas. Tu Joshua mówi, że naprawia wszystko, jest głodny. Próbowałem mu dać masło, talk z Luani, Loani. To barmankę, no. <clears throat> Jak wam to naprowadzić? Pamiętacie, że w jedynce było dzieło sztuki? To dzieło sztuki wróciło do nas. Wróciło do nas, to jest podpowiedź. Czyli jeśli coś wraca, to można je ponownie wykorzystać. Ale ja to w gorączce najgorszej chyba gorączkę miałem, że to odkryłem. I to chyba najtrudniejsza zagadka w całym Runawayu. Jak wam to przybliżyć? No. Mamy nogę. Nogę nie możemy temu bez nogi oddać, bo jest jakiś as w rękawie. Wykrywacz metali już użyty był. Kreda użyta. Noga użyta. To było użyte w rozerwaniu tego piwnicy. Wszystkiego używaliśmy oprócz nogi i mały demon. Podpowiedź druga. Mały demon. Dlaczego on jest... Wcześniej był małpą nazwany, a teraz jest mały demon. Czy mały demon znaczy, że coś jest dużego, a to on jest mały.
Naprowadzam wam dalej. Tu.
I was traumatized by one of those photo stands as a small child, but I'm kind of starting to like this one.
I teraz. Teraz co szukałem?
Yeah, and if I grab the Hummer again and do the same thing with the basement door, the problem is that the figure isn't exactly new. No, I'd probably rip it apart moving it that way.
Teraz pytanie, dlaczego liną można użyć go, czyli coś tu jest. Tu nam mówił, że nogę jak zrobimy, nogę
I don't get it.
tu
No, it's not long enough.
nie jest dostarczająco długo.
Honestly, does
Nie może jej podnieść, ale zaglądać może.
I see much more than before, but let's try. Just what I expected.
Nothing.
Nothing.
Dobra, to tyle wam podpowiedzi wam dam. Jeśli słuchaliście mnie uważnie, można jeszcze... Dlaczego można elektryki włączyć panel z tym aparatem i lokalani dom można włączyć? Czyli coś tu musi być. I jest. Dobra. Dobra, to was cięcie. Mam nadzieję, że najtrudniejszą zagadkę w Runawayu przedstawiłem. Dziękuję. Do zobaczenia. Pa, pa.